Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj poruszymy temat, który jest bliski wielu z nas i często budzi wiele emocji. Czy zdarzyło Wam się kiedyś zastanawiać, dlaczego mimo wszelkich starań i inicjatywy z Waszej strony mężczyzna nie odpowiada tak, jakbyście tego chciały? Czy macie wrażenie, że im bardziej za nim gonimy, tym bardziej on się oddala? Wiele z nas wpada w pułapkę ciągłego zabiegania o czyjąś uwagę, myśląc, że intensywność naszych działań przełoży się na wzajemność uczuć. Niestety, często jest wręcz przeciwnie. Pogoń za mężczyzną może być nie tylko nieefektywna, ale wręcz odstraszająca. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ naturalne przyciąganie opiera się na równowadze, tajemnicy i wzajemnym zainteresowaniu, a nie na jednostronnej inicjatywie. W dzisiejszym filmie chciałabym podzielić się z Wami sprawdzonymi metodami, które pomogą Wam sprawić, by to on szalał za Wami, bez konieczności gonienia za nim. Omówimy, jak budować pewność siebie i niezależność, które są magnetyczne i przyciągające. Zastanowimy się, dlaczego mniej znaczy więcej i jak subtelne sygnały mogą być bardziej skuteczne niż ciągłe zabieganie o uwagę. Jeśli jesteście ciekawe, jak w naturalny sposób wzbudzić w nim zainteresowanie i sprawić, by to on zabiegał o waszą uwagę, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Ostatnia metoda to Game Changer. Zapraszam do wspólnego odkrywania tajemnic skutecznego przyciągania mężczyzn. Zaczynajmy. Aby sprawić, żeby mężczyzna szalał za tobą bez konieczności gonienia za nim, kluczowe jest zrozumienie mechanizmów psychologicznych rządzących przyciąganiem. Kiedy zbyt intensywnie zabiegasz o jego uwagę, możesz nieświadomie wywołać efekt odwrotny do zamierzonego. Pogoń z twojej strony eliminuje element tajemnicy i wyzwania, które często są motorem zainteresowania. Mężczyźni często są motywowani przez poczucie zdobywania. Jeśli wszystko jest podane na tacy, zainteresowanie może szybko osłabnąć. Nadmierna dostępność może również sprawiać wrażenie, że nie masz własnego życia, co może prowadzić do poczucia przytłoczenia z jego strony. Twoja niezależność i samowystarczalność są niezwykle atrakcyjne. Osoba świadoma swojej wartości przyciąga innych. Pewność siebie jest magnetyczna i sprawia, że ludzie chcą być w twoim towarzystwie. Posiadanie własnych pasji i zainteresowań pokazuje, że prowadzisz pełne i satysfakcjonujące życie, co inspiruje i zachęca do poznania cię bliżej.
Niezależność emocjonalna oznacza, że nie polegasz na innych w kwestii swojego szczęścia, co daje relacji zdrową przestrzeń do wzrostu, bez nadmiernych oczekiwań czy presji. Skupiając się na sobie, inwestując czas w rozwijanie swoich pasji, kariery i relacji z przyjaciółmi, nie tylko wzbogacasz swoje życie, ale także stajesz się bardziej interesująca. Zachowaj równowagę w komunikacji. Nie zawsze inicjuj kontakt. Pozwól, by on również wykazał się inicjatywą. Jeśli zauważy, że nie jesteś zawsze dostępna, może zacząć bardziej zabiegać o twoją uwagę. Szanuj siebie i swoje granice, nie robiąc rzeczy wbrew sobie tylko po to, by go zadowolić. Ustalaj jasne granice i trzymaj się swoich wartości, ponieważ szacunek do samej siebie jest fundamentem każdej zdrowej relacji. Bądź autentyczna i nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, gdyż autentyczność jest kluczem do zbudowania trwałego i satysfakcjonującego związku. Zrozumienie psychologii przyciągania pozwala uniknąć błędów, które mogą sabotować twoje relacje. Pamiętaj, że nie musisz gonić za mężczyzną, by zdobyć jego uwagę. Skupiając się na sobie, budując pewność siebie i niezależność, naturalnie staniesz się osobą, za którą on będzie szalał. Daj sobie i jemu przestrzeń do odkrywania siebie nawzajem w swoim tempie, a zobaczysz, jak relacja rozwinie się w pozytywnym kierunku. Aby sprawić, że mężczyzna będzie szalał za tobą bez konieczności gonienia za nim, kluczowe jest skupienie się na budowaniu własnej pewności siebie i niezależności. Te dwie cechy są niezwykle atrakcyjne i przyciągają ludzi jak magnes. Kiedy jesteś pewna siebie, emanujesz pozytywną energią, która jest zauważalna dla otoczenia. Niezależność natomiast pokazuje, że jesteś osobą, która ma własne życie, pasje i cele, co czyni cię bardziej interesującą i intrygującą. Budowanie pewności siebie zaczyna się od akceptacji samej siebie. Ważne jest, abyś doceniła swoje mocne strony i pracowała nad słabościami, ale nie z powodu innych, lecz dla własnego rozwoju. Zastanów się nad tym, co naprawdę lubisz w sobie, co cię wyróżnia i sprawia, że jesteś wyjątkowa. Może to być twój talent artystyczny, poczucie humoru, umiejętność słuchania innych czy zdolności organizacyjne. Świadomość własnej wartości sprawia, że stajesz się bardziej autentyczna i pewna siebie. Niezależność to kolejny kluczowy element. Oznacza ona posiadanie własnych zainteresowań, przyjaciół i celów niezależnych od związku. Pielęgnuj swoje hobby, rozwijaj pasje i nie rezygnuj z nich dla kogokolwiek. Kiedy masz własne życie poza relacją, pokazujesz, że nie jesteś od nikogo zależna emocjonalnie czy społecznie. To sprawia, że mężczyzna widzi w tobie partnerkę, która wnosi do związku coś wartościowego i nie jest obciążeniem, lecz inspiracją.
Praca nad samooceną jest niezwykle ważna. Jeśli zmagasz się z niskim poczuciem własnej wartości, warto podjąć działania, które pomogą ci je wzmocnić. Może to być terapia, coaching, czytanie książek rozwojowych czy uczestnictwo w warsztatach. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i wierzą w ciebie. Unikaj toksycznych relacji, które podkopują twoją samoocenę. Dbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu wpływają na twoje samopoczucie i wygląd. Kiedy czujesz się dobrze we własnym ciele, emanujesz pozytywną energią i pewnością siebie. Pamiętaj, że dbanie o siebie to nie tylko kwestia wyglądu, ale przede wszystkim troski o własne dobro i komfort. Nie bój się podejmować nowych wyzwań. Wyjście ze strefy komfortu pomaga w rozwoju osobistym i budowaniu pewności siebie. Może to być zapisanie się na kurs, którego zawsze chciałaś spróbować, podróż w nieznane miejsce czy rozpoczęcie nowego projektu. Każde osiągnięcie, nawet najmniejsze, dodaje ci skrzydeł i pokazuje, że jesteś zdolna do realizacji swoich marzeń. W relacjach z innymi bądź asertywna. Umiejętność wyrażania swoich potrzeb i granic z szacunkiem dla siebie i innych jest niezwykle ważna. Nie musisz zgadzać się na wszystko, co proponuje mężczyzna, aby go zainteresować. Wręcz przeciwnie, wyrażanie własnego zdania i podejmowanie decyzji zgodnych z twoimi wartościami sprawia, że jesteś bardziej autentyczna i godna szacunku. Pamiętaj również o sile pozytywnego myślenia. Skupianie się na swoich sukcesach i dobrych stronach życia przyciąga do ciebie pozytywne wydarzenia i ludzi. Staraj się nie porównywać z innymi i nie krytykować siebie bez potrzeby. Każdy z nas ma swoją unikalną drogę i tempo rozwoju. Kolejnym kluczem do wzbudzenia zainteresowania mężczyzny bez konieczności gonienia za nim jest wprowadzenie elementu tajemnicy i nieprzewidywalności do swojego życia. Tajemniczość działa jak magnes. Przyciąga i intryguje, sprawiając, że druga osoba chce dowiedzieć się więcej. Kiedy jesteś nieprzewidywalna w pozytywny sposób, stajesz się dla niego fascynująca i wyjątkowa. Tajemniczość nie oznacza ukrywania ważnych informacji czy grania w gry. Chodzi raczej o to, by nie odkrywać od razu wszystkich kart i pozwolić relacji rozwijać się naturalnie. Nie musisz od razu opowiadać o całym swoim życiu, planach czy przeszłości. Dziel się swoimi historiami stopniowo, pozwalając mu odkrywać cię krok po kroku.
To buduje napięcie i sprawia, że będzie chciał spędzać z tobą więcej czasu, by dowiedzieć się więcej. Nieprzewidywalność polega na wprowadzaniu do waszej relacji elementów zaskoczenia. Może to być spontaniczna propozycja wspólnej aktywności, zmiana planów na coś bardziej ekscytującego czy pokazanie mu nowej strony twojej osobowości. Pamiętaj jednak, by zachować autentyczność i nie udawać kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o to, by pokazać bogactwo twojej osobowości i zainteresowań. Ważne jest również, by nie być zbyt dostępna. Jeśli zawsze jesteś na każde jego zawołanie, może to sprawić, że straci zainteresowanie. Pozwól mu tęsknić za tobą. Jeśli zaprasza cię na spotkanie, a ty masz już plany, nie rezygnuj z nich. Pokaż, że masz swoje życie i jesteś osobą zajętą. To sprawi, że będzie cenił czas spędzony z tobą bardziej i będzie się starał, by był on wyjątkowy. Komunikuj się z umiarem. Nie musisz od razu odpowiadać na każdą wiadomość czy telefon. Daj sobie czas, by przemyśleć odpowiedź i nie śpiesz się. To nie oznacza, że masz ignorować jego próby kontaktu, ale utrzymanie pewnej równowagi w komunikacji jest kluczowe. Jeśli będziesz zbyt nachalna, może poczuć się przytłoczony. Pamiętaj też o drobnych niespodziankach. Możesz czasem zrobić coś, czego by się po tobie nie spodziewał. Może to być przygotowanie ulubionego dania, zorganizowanie małej niespodzianki, czy podzielenie się z nim ciekawą historią z twojego życia. Takie gesty pokazują, że jesteś osobą pełną pasji i energii, co jest niezwykle atrakcyjne. Nieprzewidywalność dotyczy również twojego rozwoju osobistego. Ciągłe uczenie się nowych rzeczy, rozwijanie umiejętności czy odkrywanie nowych zainteresowań sprawia, że twoje życie jest bogate i dynamiczne. Kiedy dzielisz się z nim swoimi nowymi doświadczeniami, inspirujesz go i wzbudzasz jego ciekawość. W relacjach z innymi ludźmi bądź otwarta i towarzyska. Pokazanie, że masz szeroki krąg znajomych i potrafisz nawiązywać relacje, dodaje ci atrakcyjności. Nie skupiaj całej swojej uwagi tylko na nim. To nie oznacza, że masz go ignorować, ale zachowanie zdrowej równowagi między czasem spędzonym z nim a innymi aktywnościami jest ważne. Komunikacja odgrywa kluczową rolę w każdej relacji, ale aby sprawić, że mężczyzna będzie szalał za tobą bez konieczności gonienia za nim, ważne jest, aby komunikować się z umiarem.
Nadmierna dostępność i ciągłe inicjowanie kontaktu mogą sprawić, że poczuje się przytłoczony lub utraci zainteresowanie. Zamiast tego warto zachować pewną równowagę i pozwolić, by naturalny rytm relacji się rozwijał. Pierwszym krokiem jest unikanie bycia zawsze dostępną. Jeśli odpowiadasz na każdą wiadomość natychmiast i zawsze jesteś gotowa do rozmowy, możesz nieświadomie dawać sygnał, że nie masz własnych zajęć ani życia poza nim. Zamiast tego pozwól sobie na czas na odpowiedź, zajmij się swoimi sprawami i pokaż, że masz bogate życie osobiste. To sprawi, że będzie bardziej ciekawy tego, co robisz i chętniej będzie inicjował kontakt. Ważne jest również, aby nie inicjować zawsze pierwsza rozmów czy spotkań. Daj mu przestrzeń, by to on wykazał inicjatywę. Jeśli zauważy, że nie zawsze ty zaczynasz konwersację, może poczuć motywację, by sam się odezwać. To naturalnie zrównoważy waszą komunikację i pozwoli mu poczuć, że również musi się postarać, aby utrzymać kontakt. Kiedy już się komunikujecie, staraj się, by rozmowy były wartościowe i interesujące. Unikaj monotonii i rutyny w komunikacji. Zamiast pisać do niego co chwilę, co słychać lub co robisz, postaraj się wprowadzić nowe tematy, podzielić się ciekawym doświadczeniem czy zapytać o jego opinię na różne tematy. To sprawi, że wasze rozmowy będą bardziej angażujące i satysfakcjonujące. Pamiętaj również o tym, by nie przesadzać z ilością wysyłanych wiadomości czy połączeń. Jeśli zauważysz, że ty wysyłasz trzy wiadomości na każdą jego jedną, warto zastanowić się nad tempem komunikacji. Zachowaj proporcje i pozwól, by rozmowa toczyła się naturalnie. Nadmierna intensywność może być odbierana jako nachalność, co może zniechęcić go do dalszego kontaktu. W komunikacji ważna jest też autentyczność. Bądź sobą i nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Jeśli będziesz starała się zaimponować mu na siłę czy dostosowywać swoje opinie do jego, szybko to zauważy i może stracić zainteresowanie. Szczerość i naturalność są kluczem do zbudowania trwałej relacji, opartej na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Nie bój się również milczenia. Nie musisz wypełniać każdej chwili ciszy kolejnymi wiadomościami czy tematami do rozmowy. Czasem warto pozwolić, by emocje opadły, a on mógł zatęsknić za twoim głosem czy wiadomościami. To buduje napięcie i sprawia, że każde kolejne spotkanie czy rozmowa są bardziej wyczekiwane i ekscytujące.
Jeśli zauważysz, że on nie odpowiada od razu lub potrzebuje więcej czasu, uszanuj to i nie naciskaj. Każdy ma swoje tempo i styl komunikacji. Ważne jest, by nie interpretować tego od razu jako braku zainteresowania. Daj mu przestrzeń, a jednocześnie kontynuuj swoje życie, skupiając się na własnych pasjach i obowiązkach. Warto również zwrócić uwagę na jakość komunikacji. Zamiast skupiać się na ilości, zadbaj o to, by wasze rozmowy były pełne treści i emocji. Dziel się swoimi przemyśleniami, opowiadaj o tym, co cię inspiruje, zapraszaj go do głębszych dyskusji. To pozwoli wam lepiej się poznać i zbudować silniejszą więź. Nie zapominaj o poczuciu humoru. Lekkie i zabawne rozmowy potrafią rozładować napięcie i sprawić, że czas spędzony razem będzie przyjemniejszy. Śmiech zbliża ludzi i tworzy pozytywne wspomnienia, do których chętnie się wraca. Wreszcie, bądź cierpliwa. Budowanie relacji to proces, który wymaga czasu. Nie przyspieszaj go na siłę i nie próbuj kontrolować każdego aspektu komunikacji. Pozwól, by wszystko rozwijało się naturalnie, a zobaczysz, że bez konieczności gonienia za nim, to on zacznie szukać twojej obecności i zainteresowania. Wyrażanie zainteresowania wobec mężczyzny jest naturalnym elementem budowania relacji, jednak kluczem jest zachowanie równowagi i umiaru. Zbyt intensywne okazywanie uczuć może sprawić, że poczuje się przytłoczony lub zbyt pewny siebie, co może osłabić jego motywację do zabiegania o ciebie. Dlatego ważne jest, aby pokazywać swoje zainteresowanie w sposób subtelny i autentyczny, jednocześnie pozostawiając mu przestrzeń do inicjatywy. Pierwszym krokiem jest skupienie się na jakości waszych interakcji. Podczas rozmów słuchaj uważnie tego, co mówi, zadawaj pytania pogłębiające temat i okazuj szczere zainteresowanie jego życiem, pasjami i przemyśleniami. Twoja empatia i uwaga sprawią, że poczuje się doceniony i zrozumiany. Pamiętaj jednak, aby nie dominować rozmowy, ani nie wypytywać o zbyt osobiste sprawy na wczesnym etapie znajomości. Subtelne komplementy mogą być skutecznym sposobem na wyrażenie sympatii. Chwal go za osiągnięcia, poczucie humoru czy sposób, w jaki traktuje innych ludzi. Ważne jest, aby komplementy były szczere i niezbyt częste, dzięki czemu będą bardziej wartościowe i zapadające w pamięć. Unikaj nadmiernego pochlebstwa, które może wydawać się nieszczere lub przesadzone. Kontakt wzrokowy i uśmiech to potężne narzędzia komunikacji niewerbalnej. Patrząc mu w oczy i uśmiechając się, przekazujesz sygnały zainteresowania i otwartości. Takie gesty budują bliskość i zachęcają do nawiązania głębszej relacji.
Pamiętaj jednak, aby zachować naturalność i nie wymuszać tych gestów. Ważne jest również, aby pozwolić mu wykazać się inicjatywą. Jeśli zawsze ty pierwsza proponujesz spotkania czy rozmowy, może poczuć, że nie ma przestrzeni do działania. Daj mu szansę zaplanować wspólny czas i doceniaj jego starania. To nie tylko wzmocni jego zaangażowanie, ale także pokaże, że szanujesz jego wkład w relacje. Unikaj nadmiernego analizowania i interpretowania jego zachowań. Jeśli czasem nie odpowie od razu na wiadomość lub potrzebuje czasu dla siebie, nie oznacza to koniecznie braku zainteresowania. Zachowaj spokój i skup się na swoim życiu, dając mu przestrzeń. Zaufanie i cierpliwość są kluczowe w budowaniu trwałych relacji. Pamiętaj, że autentyczność jest najważniejsza. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, ani nie stosuj manipulacyjnych technik, by wzbudzić jego zainteresowanie. Bądź sobą, okazuj zainteresowanie z umiarem i pozwól, by wasza relacja rozwijała się w naturalny sposób. Twoje samopoczucie, zdrowie i sposób, w jaki prezentujesz się światu, mają ogromny wpływ na to, jak jesteś postrzegana przez innych, w tym przez mężczyzn. Dbanie o siebie nie oznacza powierzchownego skupienia się na wyglądzie, ale holistyczne podejście do swojego ciała i umysłu. Kiedy czujesz się dobrze we własnej skórze, emanujesz pewnością siebie i pozytywną energią, co jest niezwykle atrakcyjne. Zacznij od zdrowia fizycznego. Regularna aktywność fizyczna, taka jak jogging, joga czy taniec, nie tylko poprawia kondycję i wygląd, ale także wpływa korzystnie na nastrój i poziom energii. Wybierz formę ruchu, która sprawia ci przyjemność, dzięki czemu łatwiej będzie ci utrzymać regularność. Zdrowa dieta pełna świeżych warzyw, owoców, białka i zdrowych tłuszczów dostarczy ci niezbędnych składników odżywczych i wpłynie pozytywnie na twoją skórę, włosy i ogólne samopoczucie. Pamiętaj również o nawodnieniu organizmu. Woda jest kluczem do zdrowia i witalności. Pielęgnacja ciała i troska o wygląd zewnętrzny to kolejny aspekt dbania o siebie. Znajdź styl ubierania się, który podkreśla twoją osobowość i w którym czujesz się pewnie. Nie chodzi o śledzenie najnowszych trendów mody, ale o wyrażanie siebie poprzez strój. Regularne zabiegi pielęgnacyjne, takie jak maseczki, peelingi czy wizyty u fryzjera, mogą być formą relaksu i inwestycją w dobre samopoczucie. Nie zapominaj o zdrowiu psychicznym. Stres i napięcie mogą negatywnie wpływać na twoje relacje z innymi.
Znajdź czas na relaks i regenerację. Praktykuj techniki mindfulness, medytację lub inne formy odprężenia, które pomagają ci zachować równowagę emocjonalną. Kiedy jesteś spokojna i zrelaksowana, łatwiej nawiązujesz pozytywne relacje i przyciągasz ludzi swoją aurą. Rozwijaj swoje pasje i zainteresowania. Osoby z pasją są niezwykle intrygujące i inspirujące. Niezależnie od tego, czy jest to sztuka, sport, muzyka czy jakiekolwiek inne hobby, poświęcanie czasu na to, co kochasz, wzbogaca twoje życie i czyni cię szczęśliwszą. Pewność siebie, która płynie z dbania o siebie na wielu płaszczyznach, jest zauważalna dla otoczenia. Mężczyźni często zwracają uwagę na kobiety, które są świadome swojej wartości i nie boją się być sobą. Twoja autentyczność i pozytywne nastawienie do życia przyciągną do ciebie odpowiednie osoby. Pamiętaj, że dbanie o siebie powinno wynikać z miłości do samej siebie, a nie z chęci zaimponowania komuś innemu. Kiedy robisz to dla siebie, efekty są bardziej trwałe i satysfakcjonujące. Twoje zdrowie i szczęście są najważniejsze, a gdy czujesz się dobrze we własnej skórze, naturalnie przyciągasz do siebie innych ludzi. Utrzymanie pozytywnego nastawienia to kolejny kluczowy element, który może sprawić, że mężczyzna będzie szalał za tobą bez konieczności gonienia za nim. Pozytywna energia jest zaraźliwa i przyciąga ludzi, ponieważ sprawia, że czują się dobrze w twoim towarzystwie. Kiedy emanujesz optymizmem i radością życia, stajesz się dla innych źródłem inspiracji i motywacji. Pierwszym krokiem jest praca nad własnym podejściem do życia. Staraj się dostrzegać pozytywne strony różnych sytuacji i koncentruj się na rozwiązaniach zamiast na problemach. To nie oznacza ignorowania trudności, ale raczej podejście do nich z konstruktywnym nastawieniem. Twoja zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami w pozytywny sposób może być niezwykle atrakcyjna dla mężczyzny, który szuka partnerki wspierającej i inspirującej. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, którzy dodają ci energii i motywują do działania. Unikaj toksycznych relacji, które mogą wpływać negatywnie na twoje samopoczucie. Kiedy jesteś w dobrym nastroju, łatwiej ci nawiązywać relacje i przyciągać do siebie innych. Zrozumienie tych najczęstszych błędów pozwoli ci ich unikać i budować zdrowsze relacje. Pierwszym błędem jest nadmierna kontrola. Pragnienie kontrolowania każdej sytuacji, jego działań czy uczuć może prowadzić do frustracji i poczucia duszenia się w relacji. Jeśli stale pytasz, gdzie jest, co robi, z kim się spotyka, może poczuć się osaczony i zacząć unikać kontaktu. Zaufanie jest fundamentem każdej zdrowej relacji, a brak zaufania często prowadzi do jej rozpadu.
Zamiast kontrolować, staraj się budować relację opartą na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Pozwól mu mieć przestrzeń dla siebie, a zobaczysz, że będzie bardziej chętny do dzielenia się z tobą swoim życiem. Drugim częstym błędem jest bycie zbyt dostępną. Jeśli zawsze jesteś na każde jego zawołanie, rezygnujesz z własnych planów, by się z nim spotkać, czy odpowiadasz natychmiast na każdą wiadomość, możesz sprawiać wrażenie osoby pozbawionej własnego życia. To może prowadzić do utraty zainteresowania z jego strony, ponieważ nie czuje potrzeby starać się o twoją uwagę. Pamiętaj, że atrakcyjność często wynika z równowagi między dostępnością a niezależnością. Szanuj swój czas i plany, a on będzie szanował ciebie. Trzecim błędem jest nadmierne narzekanie i negatywne nastawienie. Jeśli często skupiasz się na problemach, narzekasz na swoje życie czy innych ludzi, możesz obciążać go emocjonalnie. Mężczyźni, podobnie jak kobiety, szukają w relacjach wsparcia i pozytywnej energii. Staraj się koncentrować na rozwiązaniach, a nie na problemach i pielęgnuj pozytywne podejście do życia. Twój optymizm i radość życia mogą być dla niego inspirujące i zachęcać go do bycia bliżej ciebie. Czwartym błędem jest porównywanie go do innych mężczyzn, zwłaszcza byłych partnerów. Takie porównania są nie tylko niesprawiedliwe, ale mogą również zranić jego uczucia i zbudować między wami mur nieufności. Każdy człowiek jest inny i zasługuje na to, by być traktowanym indywidualnie. Skup się na tym, co was łączy, a nie na różnicach z innymi. Doceniaj jego unikalne cechy i to, co wnosi do twojego życia. Piątym błędem jest zbyt szybkie odsłanianie wszystkich kart. Jeśli od razu opowiadasz mu o całym swoim życiu, planach na przyszłość czy najgłębszych sekretach, możesz pozbawić waszą relację elementu odkrywania i fascynacji. Pozwól, by wasza znajomość rozwijała się stopniowo, dając mu szansę na poznawanie ciebie krok po kroku. Tajemnica i stopniowe odkrywanie siebie nawzajem buduje napięcie i zainteresowanie. Szóstym błędem jest brak autentyczności. Udawanie kogoś, kim nie jesteś, by mu zaimponować, może prowadzić do nieporozumień i frustracji. Prędzej czy później prawda wyjdzie na jaw, a on może poczuć się oszukany. Bądź sobą od samego początku, a przyciągniesz do siebie ludzi, którzy docenią cię za to, kim naprawdę jesteś. Autentyczność buduje zaufanie i głębokie więzi. Siódmym błędem jest zaniedbywanie własnych potrzeb i granic. Jeśli zawsze stawiasz jego potrzeby ponad własnymi, możesz z czasem poczuć się wykorzystana lub nieszczęśliwa.
Ważne jest, aby dbać o siebie i komunikować swoje potrzeby w relacji. Zdrowy związek opiera się na wzajemnym szacunku i równowadze. Nie bój się mówić nie i stawiać granic, gdy jest to konieczne. Unikanie tych błędów pomoże ci budować relację opartą na zaufaniu, szacunku i wzajemnym zainteresowaniu. Pamiętaj, że kluczem jest bycie autentyczną, pewną siebie i niezależną osobą, która szanuje zarówno siebie, jak i drugą osobę. Skup się na tym, co pozytywne i pielęgnuj wartości, które są dla ciebie ważne.